Teraz czas, żebyśmy zaprosili na scenę teoretycznie Joannę Kryś, natomiast Joanna jedzie aż z Warszawy, więc się może trochę spóźnić. Czy już jest? A, no to cudownie. No to w takim razie, Joanno, zapraszamy cię bardzo serdecznie na scenę. Joanna pokonała bardzo długą drogę i chociaż na naszej liście są aż trzy miejscowości, Pakosław, Osiek i Rawicz, to żadna z nich nie jest prawidłowa, bo Osiek. Osiek, a no to tam docelowo, super. Proszę Państwa, tutaj będziemy mieli dziesięć przykazań zespołu Bajm. Z jednej strony była sobie Beatka Kozidrak jako Beatka Kozidrak, teraz jest zespół Bajm. Nie ma niczego piękniejszego niż zdrabnianie słówek w języczku polskim, natomiast Beatka Kozidrak była dzisiaj raz, teraz jest drugi raz. No i czas, żeby po raz trzeci Państwa brawa od trzech ostatnich występów po raz trzeci wybrzmiały najmocniej jak potrafią.
Kiedy opada mgła, poszukaj w sobie jasnych barw. Rodzi się nowy dzień, niewinny tak, jak dziecka sen. Miłość upokarza cię, jak hazard swoją grą. Uczysz się każdego dnia przyswajać zło. Spróbuj zatrzymać czas, wyobraź sobie jeszcze raz. Jej oczy pełne łez, ostatnią noc rozpaloną dniem. Miłość upokarza cię, jak hazard swoją grą. Uczysz się każdego dnia rozumieć ją. Zanim każą ci iść drogą po szary świt, zanim zmienią twój los w niedoskonały film, zanim nauczą cię, jak masz zdobywać świat, zanim przestaniesz się bać, przestaniesz się bać.
Myślisz, że szczęście zna nie jeden ból, nie jedną twarz, że kiedy rani cię, to po to, abyś wiedział, że dziesięć przykazań to szczyt twych marzeń, granica sił. Więcej nie potrafi zdobyć już nikt. Zanim każą ci iść drogą po szary świt, zanim zmienią twój los w niedoskonały film, zanim nauczą cię, jak masz zdobywać świat, zanim Zanim każą ci iść drogą po szary świt, zanim zmienią twój los w niedoskonały film, zanim nauczą cię, jak masz zdobywać świat, zanim przestaniesz się bać.
Dziękujemy.